Dookoła południa.
No i jest wyczekiwany, wymarzony, wyhukany i jeszcze radosny, no bo kolejna wiosenka stuknęła wczoraj. Adam Wolski, zespół Golden Life.
No wiesz co, ja mam zawsze taki problem, no to, że stuknęła, no i się zastanawiam, cieszyć się czy się smucić, bo stuknęła i wiesz, i że tak powiem, bliżej nam, wiesz, do końca, nie?
No nie, no nie można tak patrzeć, absolutnie.
Ale
To jest kolejny rok doświadczeń.
nie można. A ja tak mam zawsze, wiesz, jak gdzieś tam do pewnego momentu człowiek się cieszył z tych urodzin, a potem już tak mówię, kurczę, jest coraz, coraz starszy się robię.
Ale siódemka jest na końcu, prawda?
No na razie tak.
Siódemka. No to jak jest siódemka na końcu, to zdradzić możemy tak tylko delikatnie, że różnica między nami to jest skromne 10 lat. Równo. Ja luty, ty marzec, ja 7 też, tylko że czwóreczka, ty piąteczka. To jest, wiesz, szczegóły, drobnostki, nieistotne.
Ty młokosie, ty to jeszcze nie jesteś w klubie 50 nawet.
Ja <laughs> jeszcze nie, ale jestem w klubie 40+ i dobrze mi z tym.
No, no bardzo dobrze.
<laughs> Poczekaj, wracam do 40-latka. Taki był serial, mega hit i kultowy.
No wiadomo, no. Mhm.
I tam jego syn zapytał ojca Karwowskiego, kiedy miał 40 słynną. Tato, jak ty się czujesz? I teraz mam do ciebie takie pytanie. Jak ty się czujesz dzisiaj?
Nie no, dobrze się czuję, jeżeli chodzi o, że tak powiem, metrykalność taką idącą razem ze zdrowiem, to czuję się znakomicie, żeby nie powiedzieć nawet czasami lepiej niż wszyscy inni, którzy są w takim wieku.
Aha.
No. No ale to może z racji tego, że no, wykonuję taki zawód, jaki wykonuję, on mnie chyba odmładza zawsze, nie?
Prawda? Muzyka czyni cuda zdecydowanie.
No, żebyś wiedział, no <laughs> właśnie, muzyka czyni cuda.
Przyszedłeś do studia, to zgodnie z zapowiedzią z audycji Tutti Frutti. My żeśmy wtedy, jak się spotkaliśmy w ubiegłym roku, rozmawialiśmy o tym, że będzie ten rok 2025 szczególny, bo to jubileusz, 35-lecie, które takie trochę jest rozciągnięte w czasie.
Mhm. Bardzo osiągnięte. Już teraz powinno być 37.
<laughs> Ale to też jest szczegół, bo cały czas idziecie tą 35.
<laughs> No wiesz, ciężko tak, ciężko brzmi, a Goldeni mają 37 lat, nie? A Goldeni mają 35, to tak fajniej, nie?
Mhm.
Jak będziemy mieli 40, będziemy jeszcze bardziej hucznie obchodzić.
No dobrze, bardzo dobrze, bo obchodzicie w sposób wyjątkowy, a właściwie ty masz idealny prezent na swoje urodziny, bo właśnie wczoraj ukazała się 8. studyjna płyta zespołu Golden Life. Przyniosłeś do studia wersję kompaktową, ale jest także, zgodnie z twoją zapowiedzią z zeszłego roku, w formacie winylowym.
Tak jest.
No i słuchaj, jak to jest mieć kolejny winyl w swojej kolekcji?
No bardzo miło, aczkolwiek mi brakuje jeszcze paru winyli, tak? Chociażby tych pierwszych płyt, na przykład Midnight Flowers, no.
Mhm.
Bardzo dużo ludzi pyta nas, kiedy reedycja. No to nie jest takie proste, bo to jest skomplikowane procedury prawne. Kiedyś te kontrakty podpisywało się na zupełnie innych zasadach i Jest to ciężkie, ale ja wiem, że za życia jeszcze mi się uda.
No i to bardzo dobrze, no bo ci zostało bardzo wiele tego życia, przynajmniej do stówki, tak? No to jeszcze jest bardzo dużo.
No zobaczymy. To jest, że tak powiem, nieprzewidywalna historia.
Przywitaliśmy się jednym, ja w ogóle wybrałem swoje faworyty, bo miałem dylemat, na które kompozycję postawić, więc przywitaliśmy się kompozycją Pulp, która otwiera dokładnie stronę drugą, no powiedziałem strona pierwsza, utwór szósty, idąc łopatologicznie wersją kompaktową, ale wersja winylowa to jest strona B, utwór pierwszy, otwierający tę stronę. Co to jest za nagranie, bo ja tam podejrzałem w opisach, które mi podsyłałeś i nie wykasowałeś, że chodzi o Pulp Fiction <laughs> ostatecznie.
Ale wiesz co, nasze robocze tytuły generalnie znalazły jakby swoje odzwierciedlenie, jeżeli chodzi o już takie docelowe nazwy. I Pulp został. No oczywiście musieliśmy ukrócić Pulp Fiction. To były takie pierwsze po prostu skojarzenia, które niosą jakby, jeżeli tworzysz coś, to po prostu pierwsze coś.
Mhm.
No ale musimy jakoś nazwać, tak, żeby go zapisać gdzieś i tak dalej. No i pamiętam chyba Michał, nasz gitarzysta, powiedział Pulp Fiction. No i tak zostało. I od tego właśnie to wszystko potem dalej szło, tak. Michał też zresztą napisał tekst do tego utworu. No, utwór moim zdaniem bardzo kluczowy i bardzo ważny na tej płycie. I co jeszcze jest ciekawe, to bardzo, ale to bardzo chciałem mieć taką przestrzeń w tym utworze zbliżającą nas do zespołu Glasvegas na przykład.
Aha, aha.
I wydaje mi się, że troszeczkę to zostało osiągnięte. No.
Co jest bardzo ciekawe, to ten rock and roll jest w twoim krwioobiegu bardzo mocno zaakcentowany, bo to jest taka rock'n'rollowa jazda bez trzymanki od pierwszego do ostatniego nagrania. Tu nie ma przestojów, tu nie ma niepotrzebnych utworów.
Dziękuję.
Mało tego, nie zauważyłem po tych trzech od wczoraj przesłuchaniach ballady.
Tak, nie ma. Ja troszeczkę ubolewam nad tym, że nie weszła żadna balada, chociaż były takowe. Ale nie wiem, może dlatego, że bardzo chcieliśmy właśnie, żeby ona była taka rock'n'rollowa jazda po prostu.
Mhm.
I jak zamknęliśmy płytę, to stwierdziliśmy, że nie ma ballady, nie? Ale mówi, zostawcie, nic już nie ruszamy, no nie? Jest tak, jak jest i tak jest dobrze, nie? Więc pewnie ballada się pojawia na następnej płycie.
Aha, 11 utworów przynosi album Rok 2.7. Zacznijmy może od tego tytułu. Rok 2.7, co to jest?
No właśnie, co to znaczy dla ciebie?
Co to jest? Rok 2.7, wiesz, no <laughs> ósma płyta, więc już mi się nie zgadza.
No, <laughs> ósma płyta, ale też nie skończoność, tak?
<laughs>
Jakbyśmy wcale nie zamykali tą płytą tego tematu. Rzeczywiście ósemka ta położona.
No bo rok jest podstawowy, tak? Bo to jest budulec.
Generalnie tak, aczkolwiek też tak można wziąć że tak powiem, tą nazwę i tak ją obczaić jako, no nieważne ile będziemy czekać. Czasami rok, czasami dwa.
Mhm.
W tym wypadku znacznie więcej, bo 8, tak? Bo myśmy wydali w styczniu 2017 roku. Wcale nam nie było spieszno. My jesteśmy leniuchy, nie? My wcale się nie pałamy taką ciężką pracą, żeby jak najszybciej wydać i za ciosem w ogóle Goldeni wydali płytę, no to za chwilę następna, wiesz, żeby to wszystko to po prostu było w takim krwioobiegu. Nie, nie. My zawsze musimy zwolnić, zastanowić się, co my chcemy nagrać.
Mhm.
Poza tym pełna demokracja w zespole, co jest kulą u nogi, czasami kulą u nogi, a czasami też czymś bardzo fajnym, tak?
<laughs> No właśnie.
Bo to są też 5 głów, każda głowa myśli troszeczkę inaczej, ale szukamy zawsze tego wspólnego mianownika i to jest dużo wyzwań, dużo takich ścierania się, kompromisów, ale wychodzi naprawdę bardzo fajny, twórczy efekt. Tak? No, rzeczywiście mój głos jest jakiś tam wiążący, ale każdy tam od siebie daje fajną perłę i to jest piękne.
No tak, czyli no mamy indywidualności w zespole, jak rozumiem, i dochodzi do różnych spięć i to się wszystko przedłuża i przedłuża i mielicie.
Znaczy, wiesz, to może nawet nie spięć. Czasami po prostu uznawaliśmy, że utwór musi poczekać, bo był taki moment, gdzie jak byliśmy w Wyszomorach, bo to też powiem taką ciekawostkę, w Wyszomorach nagrywaliśmy taki pierwszy set jakby tej płyty. Tam większość utworów praktycznie powstała w takich formach mocnych demo. No i wtedy właśnie padło pytanie, no to mamy płytę, nie? Bo wszyscy mówią, no tak, no mamy płytę, no nie?
Mhm.
No to jedźmy do studia, po prostu ją nagrać i skończyć, ale nie. Potrzebowaliśmy właśnie czasu, potrzebowaliśmy, żeby się troszeczkę z tym zmierzyć, żeby zobaczyć, czy to wszystko nam pasuje, czy coś jeszcze musimy robić, no nie? I wtedy pamiętam, wpadł pomysł na, bardzo dużo zresztą było takich zmian. Piosenka Wariat miała kilka wersji tak naprawdę. Dążyliśmy do tego, żeby coś zmieniać, tak? Czyli zaczęła się sztuka w sztuce, no nie?
Mhm.
Co jest chyba nie do końca fajne, bo gubiliśmy się w tym wszystkim, ale na szczęście znowu wracaliśmy na właściwą ścieżkę. Utwór Rewo jest w dwóch wersjach. Jedna jest bardzo taka rockowa, którą gramy głównie na koncertach.
I ona otwiera płytę.
Tak, ale zamyka ją na przykład wersja taka mocno popowa, bym tak powiedział chyba. To raczej tak, można ją nazwać mocno popową, chociaż też są takie tam fajne sytuacje, ja bym to powiedział, a la Muse na przykład, tak, gdzieś tam takie echo.
Mhm. Tam trochę psychodelią pachnie.
Tak. I też to było bardzo ciekawe i nazwaliśmy to Rewo 1, Rewo 2, nie? Żeby właśnie tak zamknąć, rozpocząć takim mocnym uderzeniem, a z kolei zamknąć takim popowym, tak, brzmieniem.
To my sobie teraz przełożymy stronę B na stronę A tego wydawnictwa i utwór numer 4 wystartujemy w radiowy eter zatytułowany Bowie i wrócimy do niego po tym, jak sobie go posłuchamy.
Bardzo proszę. Tak jest.
Bardzo proszę.
Dookoła południa.
Tak jest, to jest ten moment, jesteśmy na antenie. Jak Bowie śpiewałeś przed chwileczką i w ogóle Bowie, tytuł tego nagrania, jak rozumiem, chodzi o tego Davida.
Tak, dokładnie, o tego Davida. Bardzo fajny tekst, który w ogóle na tej płycie powstała taka przedziwna przygoda z tekstami. Mianowicie taka, że ja nie informowałem kolegów, czy jest tekst.
Aha.
Tylko po prostu śpiewałem do tych wszystkich naszych próbnych wersji i zgodnym chórem wszyscy ustaliliśmy, co się podoba, co się nie podoba, co można zmienić, bo to oczywiście temat zmian w tekście zawsze były, że tak powiem, dowolny i mogliśmy sobie zawsze zmieniać, jak coś tam nam nie pasowało, coś tam zgrzytnęło i tak dalej. Nie? W przypadku tego utworu było tak, że ja zaproponowałem ten tekst, nie mówiąc oczywiście, kto go napisał, i wszyscy stwierdzili, fajnie, nie? Fajnie to siedzi, no nie? No o czym to jest w ogóle? No ja mówię, no posłuchajcie sobie słów przede wszystkim, tak? No jak słyszysz słowa, to od razu wiesz. I to był w ogóle utwór, który powstał w czasie pandemii.
Mhm.
I to było też tak właśnie, że brakowało nam tego kontaktu fizycznego takiego, wiesz, a więcej właśnie się działo poprzez media i tak dalej. No i jeszcze w tym wszystkim oczywiście mój wielki idol Bowie, więc jak mogłem sobie wykrzyczeć po prostu jego imię, tak, bo tak można nazwać, nie śpiewałem David, ale Bowie, zawsze się do niego mówi o Bowie, nie? Więc to było piękne i idealne, tak. Oczywiście kartę ja potem odkryłem i powiedziałem, kto co pisał, nie?
Mhm.
Ale to tak naprawdę na samym końcu. Zawsze ocenialiśmy słowo. Jeżeli słowo było stylistycznie zgrabne i bardzo nam się łączyło z muzyką, to zgodnym chórem stwierdzaliśmy, że jest okej, jest klepnięte. Ja oczywiście informowałem te osoby, że ten tekst jakby został klepnięty przez zespół, ale też jeszcze nie mówiłem kto. Dopiero na samym końcu po prostu zdradziłem tę tajemnicę.
Co było kluczem takim, no mówisz, że zgrabny tekst stylistycznie, dobrze ci się śpiewa, ale co było kluczem, żeby taki tekst mógł zaistnieć na tej płycie?
Oczywiście to wszystko, mi się wydaje, że najważniejsza była pewna płynność i brak byle jakości, tak? Chciałem, żeby zawsze tekst o czymś po prostu mówił, tak?
Mhm.
Zawsze mieliśmy, mam wrażenie, taką wagę. Oczywiście były też takie utwory jak Dobra, Dobra czy Blok Brygada, które nie do końca były jakieś mega ambitne, ale przede wszystkim były śmieszne.
Mhm.
A tutaj bardzo nam zależało na tym, żeby właśnie te wszystkie kompozycje i twory tekstowe bardzo spójnie łączyły się po prostu z muzyką i wydaje mi się, że to osiągnęliśmy i jesteśmy zadowoleni z efektu. Czyli tak jak mówię, najpierw była muzyka, najpierw była melodia, potem powstawały słowa i jak one fajnie nam grały z tą muzyką, to już po prostu zostawały przy nas, tak.
Jeszcze rozkminialiśmy i pochodzenie tytułu, ale ja myślę, że trzeba też troszeczkę zastanowić się, a właściwie ty musisz opowiedzieć o okładce, bo tu są jakieś ukryte znowu jakieś znaki, jakieś tutaj są ósemeczki położone, jakieś koło. O co chodzi? Powiedz.
No wiesz co, ja do końca nie wiem. Tak, szczerze ci powiem, że nie, to przypuszczam, że chyba największy przekaz, jaki miała osoba, która to po prostu robiła, powie.
A ja myślałem, że to jest coś naprawdę ukrytego, jakiś przekaz. Mhm.
Ja tylko zobaczyłem zdjęcie, no bo wiadomo, najpierw idzie zdjęcie. Podobało mi się oczywiście to, że zostało zachowane złote logo, że była ta położona ósemka i że tak naprawdę troszeczkę w tym wszystkim jest jakby płyta winylowa też, jest też troszeczkę jakichś takich, tak, jeszcze jakieś są nawiązania do okładki zespołu Tool, który też bardzo lubimy wspólnie wszyscy.
No właśnie, bo patrzyłem, czy na kompakcie jest inna, ale jest ta sama właśnie winylowa. Aha.
Mi to wszystko bardzo ładnie leży, poza tym po siódemce, która miała tylko cyfrę 7 i była po prostu całkowicie biała, więc to jest też taka fajna odskocznia. Może trochę nawiązania do Efil Nedlock.
Aha, no może właśnie też tak być.
O takiej właśnie przewrotności, tutaj biel, tutaj czerń. Płyta w środku jest oczywiście klasyczna, czyli czarna.
No klasycznie i nieklasycznie, tak? Bo niektórzy mówią, że clear vinyl to jest ten podstawowy.
Znaczy wiesz co, ja osobiście tak, ja jestem... No teraz wiesz, robi się tych winyli różnych, już teraz masz...
Ale clear jest bez barwnika, a jednak jak jest czarna, to już jest zabarwiona.
No dokładnie, jest zabarwiona, ale ja lubię na przykład klasyczne czarne płyty i od niej się wszystko zaczęło, dokładnie.
Od niej się zaczęło wszystko, oczywiście.
Nawet jak sięgasz czasami i kupujesz jakieś takie mega starocie, no to tam tylko i wyłącznie czarna płyta. Nie? Czyli znowu taki powrót jakby do korzeni. Nie?
No jesteś w tym powrocie, bo jesteś bardzo mocno, bo i płyty winylowe zbierasz i nawet sprzedajesz.
To tak, cały czas sklep On Vinyl Store mocno działa i prężnie działa i przede wszystkim poprzez ten sklep też sprzedajemy naszą płytę, więc wszyscy ci, którzy by chcieli, to zamawiajcie On Vinyl Store.
To jest ciekawa sprawa.
Zapraszamy serdecznie. I co jeszcze? No wiesz co, dźwięk z płyty jest specyficzny, tak? On jest taki ciepły, on jest taki miły.
Mhm.
My organizujemy odsłuchy winylowe, więc ludzie przychodzą, siadają, słuchają płyt, nie? Wiesz, to jest fenomenalne, tak jak kiedyś, tak? Jakiś czas temu ludzie jak się zachłysnęli MP3 i właśnie tymi streamingami, to wszyscy już nie słuchają płyt, tylko mają, wiesz, poszczególne playlisty, nie?
Mhm.
Czyli tak naprawdę kilka utworów z płyty i koniec. Nie? Ja mówię, synu, zwolnij, mówię, posłuchaj płyty, mówię. Jest strona A i strona B. Artysta coś chciał tą płytą ci opowiedzieć, nie? Zatrzymaj się. <laughs>
Pełna zgoda. No tak, bo to, co żeśmy już wielokrotnie z innymi artystami rozmawiałem, no płytę winylową trzeba mieć czas. Ona wymaga poświęcenia, ona wymaga tego, żeby mieć czyste ręce. Nie można gotować, nie można sobie kanapek robić, masełkiem ubrudzić, dziękuję, płyta winylowa nie działa.
Winka można się napić.
Ewentualnie, tak. To jest bardzo bezpieczna koncepcja.
Świeczkę zapalić.
<laughs> <laughs> Wariat to będzie nagranie, które wybrzmi na koniec. No chyba przychylam się do tego stwierdzenia, że to taki najbardziej przebojowy numer z tego wydawnictwa.
Wiesz co, tam jest fantastyczna melodia i właśnie <laughs> pamiętam przy tym utworze Botkowi się spodobała wersja, żebyśmy troszeczkę zwolnili tempo. I pamiętam, że kłóciliśmy się dosyć, dosyć długo. Jego wersja też była bardzo dobra. I przypuszczam, że może jeżeli kiedyś będziemy robić jakieś takie retrospekcje i dawać takie strony B, czy tam powiedzmy te takie odrzuty, to być może wpadnie po prostu ten utwór.
Mhm.
Też bardzo ciekawy, ale mi cały czas chodziło o ten taki po prostu drive w tym utworze. Ten drive tutaj został, on jest i przede wszystkim fantastyczna melodia w refrenie. No i tekst oczywiście, który rozkłada na łopatki, bo Marcin, właśnie on napisał bardzo dużą część tekstów na tą płytę. Współpraca z nim idealna po prostu, wręcz wzorowa i bardzo mało rzeczy do poprawy.
Mhm.
Jeżeli jakieś rzeczy były, to takie naprawdę niuansiki, tak bym to po prostu nazwał. Jego słowo trafiło chyba do nas wszystkich. Podobało nam się to i podobało mi się też to, że po prostu no, bez żadnych ceregieli potrafiłem to bardzo płynnie i ładnie zaśpiewać. Uwierz mi, że ciężko jest czasami przeskoczyć z tej ryby takiej stricte, powiedzmy, anglosaskiej, przeskoczyć na język polski. To pamiętam, zawsze mi to nie brzmiało. To zawsze mówiłem, coś zgubiłem, coś, co tam było po prostu w tej rybce fajnego.
Mhm.
Tutaj czegoś takiego nie miałem, wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że te teksty jeszcze bardziej wypychały te utwory po prostu w górę. Nie?
No dobrze, to zostajemy na stronie A, żeby nie przekładać z powrotem na stronę B.
Tak jest.
Wariatem się żegnamy. Adam Wolski, zespół Golden Life.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Bardzo ci dziękuję.
Polski.FM Chicago.